Yo, siemano, z tej strony Brawl Stars Hack i jestem najszybszym, rozwijającym kanałem się w Polsce i pierwszym i najnowszym kanałem w Polsce. Dzisiaj sobie pogramy w Brawl Stars. Czekajcie, bo dopiero sobie zainstalowałem. To jest najnowsza gra w sumie Supercella teraz. Dzisiaj trochę ściszę. Nagrywam się. No ładuj się, gro. Chwilę sobie poczekamy. A z tej strony subskrybujcie mój kanał. Nowi oczywiście widzowie. Oczywiście dzwoneczek. I komentarz. Najlepsze komentarze będę nagradzać serduszkiem. Kurde, mam mało procent. Czekajcie. Ja spoko, ja wiem, jak to się robi. Bo ja też mam na telefonie i tam mam prawie 4000 pucharków, ale nie wiem, czy zrobię z tego odcinek. Czekajcie, bo coś mi się... Mam bardzo duże lagi. Nie no, może wam się nie wyświetla znaczek, ale okej. Kurde, chyba pozmieniali to wszystko. Jest chyba nowy jakiś zadymiarz tik. No, coś takiego jest. No, coś pozmieniali, no bo wtedy były tak, czy tutaj był typek? Tutaj. Teraz wam już nie pokażę. No właśnie nie wiem, jak to tyle zadaje, to jest na serio po prostu. Teraz gram z botami, ja się mogę nawet tam podejść im do bazy. Biją mi po tak mało, że to jest po prostu. To jest tylko jak się może nazwać. Dobra. Brał. Nie brawo. Brał. Syty. Arsy. Hak. To mój brat. Już taki ciekawy, jak ja nagrywam, o matko. Dobra, nazywam się Hak, bo dłużej już nie można było, ale dobra, spoko. Tak te gemy zbierają, że to jest po prostu koszmar. Dobra, zdech. Po typku.
No to widzicie, ile ten Dynamike w ogóle, on nawet na mnie nie nacelować nie umiał. Ja sobie tutaj mogę nawet stać. Już to wam zniszczę, elo. Tylko ja na nią tak specjalnie nie chciałem nacelować. Serio. Twojego nika zdechłeś. Widzicie, 100 mi ten Dynamike zdaje, w ogóle nikt jeszcze też 100. Dobra. Już mamy tutaj się pokręcimy. Oczywiście ten Dynamike mnie nie zabije. Nikt mnie tutaj nie zabije w sumie. Mogę sobie nawet tam podejść. Elo. Serio? Serio? Jak wygracie? Kuba, no weź na razie, brat. No ja dopiero co to zainstalowałem. Muszę do klubu dołączyć. O, i jak chcecie, żebym nagrywał odcinki z moim bratem, czy samemu? Teraz będzie odcinek z bratem jako pierwszy. B, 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 B. Coś tam piszą, nieważne. Pierwszy, mam 6 zł na koncie. Może sobie doładuję kasę. Niedługo będzie można wesprzeć mój kanał. Chciałbym bardzo sobie kupić te 170 gemów, najbardziej bym chciał. Brawl Stars Hack, jak tutaj, na jakiej kolory sobie zmienić? Ja czekam na to, to jest moje ulubione. Brawl Star. Może ten? Dobra. A w jakim klubie ty jesteś? Dobra, to czekaj. Weź sobie kogoś wykazuj ze znajomych. Bo masz dużo pewnie. Dobra. Ja już jestem w klubie Goła. Dobra. To jestem ja na tym moim koncie. To jestem ja na tym koncie. No niedawno Tara mi dropła, brakuje mi tylko Leona, Crowa, Mortiza i tego. No i... Czekaj, i Gina. I Tika, no ale to... Może zaraz będę mieć. Ale weź bądź w klubie. Bo też jestem trochę chory.
Dobra, mój brat mnie zaprosi. Teraz gra na koncie taty. Ja wam pokażę. To jest konto taty. Ja wczoraj dropłem mojemu tacie Penrico i dobiłem Broka. A to jest mój brat na takim swoim prawdziwym koncie. Nie ma żadnej legendy ani mitika, więc tak średnio. To jest mój kolega, co stworzył ten klan. W ogóle trafił Leona. O, i Tary drop. Kurde. Dobra, to Kuba, ja nie mam innego zadymiarza niż Szelka. Dobra, spoko. Mogę grać. Dobra, dobra. To możemy grać. Ścisz, ścisz, ścisz. Czekajcie. Chwilę mnie nie będziecie słyszeć. Muszę sobie dać słuchawki. Jestem. Czekajcie. Dobra, już zaraz Kuba tylko sobie daje te słuchawki. Dobra. Idź na inną skrzynkę. Nie, no idź na inną, spoko. Ja się zajmę tym gnojem. Dobra, elo, zdech. O kurde, nie! Wiej, wiej, wiej. Ale mogłeś mi zostawić te power cube, ej. Dobra, Dynamike nie umie rzucać. Jesteś jakiś gówno, kurwa, nazywa. No, zostaw mi. Dzięki. Ja nawet nie wiem na co jest ten. Kurde, zdechłem. Uważaj, oni cię tak obijają, te dwa dynamajki. Tamten ból mnie zabił, ten pandomik. Oni są razem w kinie. W teamie, jakim kurde kinie. Spoko. Bierz ich od tej. Dobra, masz ich? Nie, nie zbieraj! Dobra, spoko. Nie, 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 nie. Dobra, skocz na niego. Elo. Dobrze. Ile ona ma? 4, dobra, to będzie winek. Ona ma tyle, co ja, a ja na pewno jestem od niej lepszy. Ej, ja chciałem ją zabić.
Dobra, jeszcze sobie może zagramy dwie bitwy na duo. Dobra, jeszcze dwie bitwy.
Mogę zagrać Bartek.
Spoko, zaraz odbiorę. Tylko pierw jeszcze chciałbym ten.
Mogę zagrać Shelly?
Nie, bo ja nie mam innych zadymiarzy. Wiecie, gdy dobiję 40 pucharków, to wtedy wszystko to otworzę, okejka?
Ale poczekaj. No nie, Bartek, bo ja muszę na 15.
Dawać. Co?
Ja będę chciał otwórz Nitę i to na skrzynkę na 5. Bo ja będę chciał na 15 wbijać strzałkę.
Ale dlaczego ty nie chcesz grać bólem? Ej!
Zlagowało mnie.
No to super. Dobra, weź tą skrzynkę już popsuj. Ja nie wiem, jak to się mówi. Zniszczyć, popsuj. Jestem nowym graczem w końcu.
Już masz Brawl Stars. Ja się nazywam Kremol, OVCR. Ja mam 4800 i robię opening.
LOL. Dobra, już.
Mam 14 skrzyneczek, no i dwa big boxy. Może będę nagrywał.
I będzie opening na pewno na jego koncie. Będę mógł to nagrywać.
Będzie mógł nagrywać.
A pozwolisz mi to nagrywać?
W samolocie może będę robił.
Tak, bo my w ogóle lecimy do Bułgarii.
Na pewno sobie wbiję 5000 pucharków i jeszcze Big Mega Boxa będę otwierał.
Tak. To już jest pewne.
Kozak.
Dobra, zabiłeś Broka, widzę. Uważaj, bo mnie nitka zabiła, a ja ją. Czekaj, uciekaj, czekaj, czekaj. No, w tym się kampi za ścianą. I tutaj stój. Dobra, stój, stój, stój. Spoko. Ja mam ulta, więc gdy ktoś do mnie podejdzie, to typa nie ma. Spoki?
No.
Ja pierdzielę. Dobra, nie ma już miśka. O nie, ty nitko mnie zabiłaś. Serio. Żeby nie było, że ta nitka znowu mnie zabije.
Mała ci zabrałem.
Kamp się, kamp się, kamp się. No tutaj, tutaj. Tamten Daryl ma 8 i on jest tą nitką. Ty mnie uważaj, on jest w tym krzaku. Czekaj, ja tam do niego pójdę. Ja mam dalej ulta. No, dobra. Bo ten Daryl ma tak mało życia, że to jest po prostu... Słabi są. Ale ja słabszy. <laughs> Dobra, teraz ja tam robię to, co muszę.
Nie, się nie zabili.
I proszę, zabiłem. Whip. Dobra, czyli tak około 3 minut trwa gierka. Dobra.
Otwórz Bartek.
Nie no. Gdy będę... Ej, zaraz. Nie.
Mam ci dał to dowodzić.
Widzę na twój profil. I nie kłam widzów tutaj.
Śmieję się, no śmieję.
Dobra, dawaj play.
Nie no, ale widzowie, będę nagrywał w samolocie, będę mieć na pewno 30 skrzyneczek, 5 big boxów, jednego megaboxa.
No właśnie, a chodź tutaj do mnie.
Jak myślicie, dropię coś czy nie?
Ale to nie na tym koncie, od razu mówię, ale on to będzie miał na innym koncie.
Tak, na innym koncie już mam 12.
Na tym kremol, co wam pokazywałem.
Na innym koncie mam 14 skrzyneczek, 2 big boxy i mam 4800 pucharków, ale wbijam sobie oczywiście 5000.
Dobra, się tak już nie chwal. Trochę mu zazdroszczę. Ojej, ja mam lagi!
Dzięki.
O, ten tylko... Jaki ty jesteś af? Jak ty awczysz? Żeby nie było, że ta kulka cię trafi.
O ludzie. Nie traf.
My z nimi szans nie mamy. Ping, ping, ping.
No mamy małe szanse. Mam teraz tylko 6.
Bum, bum.
Dzięki, mam 9.
O nie, odrodził się jego typek.
Dobra, ja go zabiję.
Tak. O, dzięki, Bipka.
O, dzięki, Bibka.
Dobra, Bipka.
Ben się odrodził.
Zdechniesz.
No.
Serio. Weź może kogoś na daleko. Jeszcze 18 pucharków. Kuba, 2 razy pierwsze miejsce.
Da się zrobić.
Spoko, ja wiem, że to się otwiera, ale na razie ten.
Dawaj, Bartek, ready.
Czekaj, czekaj, bo ja tutaj sprawdzam. O, będzie w ogóle aktualizacja. Zaraz i będzie nowa postać. Może. Na pewno mi kolega mówił, że będzie aktualizacja i będzie nowa postać. Więc to czekam.
VCR już ma dużo skrzyneczek, ponad 500. Oczywiście nie ja, VCR Team. No bo to tak.
Ty my! Po prostu ty my. Help.
Bo to jest stare konto, no. No.
Kurde, weź go zabij.
Ja nie będę.
No kurde! Kuba!
Czekaj.
Uciekaj! Warto, warto! No rzuć tutaj, o. W końcu coś mądrego zrobiłeś.
No zabij ją. A ja z tym El Primo się rozprawię.
No nie.
Jezu, nie, ty nie żyjesz! Aj!
Jak Rosa wejdzie do krzaka, najgorzej. To weź będzie mieć.
Najlepiej. Uciekaj! Uciekaj, uciekaj. No i ich wal, wal w ich. Bo te monetki już wysypane walą o wiele więcej. Dobra, wal to, wal to, no! Wal to.
Nie.
Wal to, Kuba.
Dobra, trzy pucharki.
Dobra, zabiła mnie to Jessie. Jezu, ona, ile ona ma? 10.
Nie, maszynka bije.
12 już, matko. To będzie drugie miejsce. No wal to, wal to, wal ich. Ona macie na dwa hity.
Dobra, ale ja na razie nie urobię.
Jep.
Na pewno będziemy mieli drugie miejsce, może tak będę tak obstawiam.
Może pierwsze.
Nie no, pierwsze na pewno.
Nie. Nie będziemy mieli pierwszego miejsca. Wal to! O, ale ładnie Broka zabiłeś. Drugie miejsce? Serio. Dobra, teraz sobie zagram solówę, bo widzę, chyba też chcą zobaczyć, jak się... A nie, dobra, nie. Weź mnie zaproś, bo ja na razie nie mogę grać solówy. Przecież.
Tu masz 0 pucharków dalej.
Nie mam.
To sobie wezmę inną postać, taką lepszą oczywiście. Jak widzicie, to spoko.
Pakę!
Już zostawicie.
Zostawcie 5 łapek w górę, tak na dobry początek.
A ja kupię skinka.
A mój brat VCR Tymy kupi skinka.
Nie, nie, nie. Na nowym, na koniec.
Znaczy na tym koncie Kremol, co wam pokazywałem.
Tak. I piszcie, jakiego skinka mamy kupić.
Tylko takiego bez przesady z wydawaniem gemów, bo też
Tak 30 gemów ile? 80?
80 max.
No.
Ale pamiętajcie.
A ja kupię, jakiego będziecie chcieli. W ogóle będę ja nagrywał też na kanale.
Aha, co my tutaj zrobiliśmy?
Ale spoko. Też będę nagrywał na kanale.
Spoko, to jest już wygrana.
No bo nagrywanie na kanale jest OP, no. Fajnie.
Zaraz będzie koniec filmu, tylko dobiję te 40 pucharków, bo też już bardzo długo trwa ten filmik.
No, trwa tak z 20 minut.
No, ale dobra. Teraz się skupiamy na graniu.
No, nie ma co ryzykować.
O tym nas mogę zabrać.
To Jessie w skrzynkę nie umie trafić, ale okej.
A więc wbijajcie na Kremola, bo możecie ze mną grać. Dołączajcie oczywiście.
Właśnie wbijajcie do klubu Klub Goła.
A, właśnie dołączajcie do klubu Goła, tam jest najlepsze i możecie ze mną grać. I wszystko takiego fajnego. Jeszcze mogę grać.
Aha, bo to...
No wszystko.
Jezu, to wali. Co to jest?
Ja mogę dla was otworzyć skrzyneczki, mogę kupić megaboxa, jak będę miał gemsów. Właśnie, napiszcie, czy chcecie skina, żebym kupił za 80 gemów albo za 30, czy megaboxa za 80 albo za...
I właśnie, i każde 10 subskrypcji, oczywiście to dla nowych widzów, gdy będzie 10, gdy będzie 50 subskrypcji, to kupujemy Megaboxa.
Tak.
Żeby nie było.
Zbieramy już gemy.
Albo nie, na razie Big Boxa, gdy będzie 50 subskrypcji, gdy będzie 100 subskrypcji, kupimy Megaboxa.
No, kupimy. Kupię mój brat jednego, no i oczywiście ja.
Znaczy ja kupię ogólnie. Dobra.
I
I jeszcze jedna bitwa.
piszcie też, czy na taty robić koncie też opening, czy nie.
Czyli ja teraz sobie zagram Gem Graba sam, bo tutaj też mam gwiezdnego żetona.
A ja właśnie mam 26 gemów, no i bardzo się cieszę.
No. A ja mam na tym koncie, tym VCR, to mam 20 też, a ja mam tam 29 gemów. Jezu, Raul. Za bardzo oni ogarnięci to nie są, powiem tam. Znaczy mój zespół jest ogarnięty, tylko tamci to na serio. Pół bidy.
Właśnie
Ej, Rosa, no! Hej, wiedziałem, że tak gówno zdechnie. Ja pierdzielę, jakie ja mam lagi. Skocz! Super. 100. Serio, no gorszego składu nie widziałem. Dobrze, El Primo. A ja źle.
Dobrze widzowie, wbijajcie na mój kanał, no bo ten Pipi nie ma kanału.
Właśnie, i nie kłam widzów.
Właśnie ja nie kłamię, oceniajcie, kto jest lepszy, ja czy...
Teraz ja nawet z tobą nie gram, hej.
No hej, hej, on grał właśnie brudnego Gem Graba.
Drugi dzień brawa, jak to nie. Dawajcie łapki w dół, jak chcecie.
Nie, łapki w górę. Pamiętajcie, że gdy będzie dużo łapek w górę, to też...
No to kupimy Megaboxa!
Nie, gdy będą subskrypcje, to będą megaboxy.
Tak, tak. Właśnie, jak będzie no, 1000 subskrypcji.
Co oni robią?
Jak będzie dużo, jak będzie
Ja pierdzielę.
1000 subskrypcji, to kupimy
Taki easy.
dwa megaboxy i 3 big boxy.
Po prostu przegrana. Już elo. Koniec tej rozgrywki. Zero pucharków.
No to może bardziej ze mną grać.
Dobra, dawaj to duo. Nie, ja ciebie zaproszę, bo ja muszę zagrać. A ty grasz?
No.
Aha.
No ja mogę zagrać.
No to ja już gram, elo.
Mi typek zabił. Ale wbijajcie na kanał. Możecie kupić koszulki z napisem my najlepsi.
Na razie nie można żadnych koszulek, tak? Będzie sklep, ale jeszcze nie teraz, a ty im nie zdradzaj. Bo to na serio jeszcze nie ten czas. Za wcześnie. Jeszcze w ogóle jest tak mało na razie subskrypcji na kanale.
Właśnie mamy 6 latek.
Tak, 6 latek. No ciekawe.
To ile?
Chyba że ty masz 6 latek, no to ja się z tym zgadzam.
No nie, no nie, nie, nie. Kremol ma 9 lat,
A ja mam 10,5.
no.
Czy ten, kto nagrywa, ma 10,5? No i ja.
No właśnie!
Ja ci nic nie robią. Jak zwykle. Zniszczę im tego krzeczka. Na serio, ktoś tam był? Skąd ja to mogłem wiedzieć? Jezu!
Pokażę wam tylko, co ja mam. Mam tutaj paszuniu. Jest tutaj. Więc to nie subskrybujcie mojego brata, na serio. On jest bardzo słaby.
Subskrybujcie mój kanał!
Powiem tak.
Jak w tym samym momencie w sobie, kurde.
Powiem tak, ja już nie gram.
Oczywiście musiałem być tutaj najlepszy.
Ja właśnie wyszłem z gry, idę do mojego Nagrywamy oczywiście w naszym domu, ją.
Dobra, ja już mam. Pierw sobie otworzymy tą skrzyneczkę, gdzie będą same punkty do Shelly lub nowa postać. Ale tutaj są zawsze punkty do Shelly. Jej, nowy zadymiarz! Pierwszy nowy zadymiarz odblokowany na moim koncie.
I zadymiarz.
Do Shelly i do Nity. Dobra, mamy już solo duo. Dlaczego ja z tego wyszedłem? No, chamstwo. Nic, okejka. Oczywiście ja nic nie trafię, tak jak zawsze. 5 gemów! Uuu. I piszcie, czy 5 gemów to jest dużo ze skrzynki. I się dziwię, dlaczego nic nie trafiłem. Może mam w sklepie darmową skrzynkę, to może coś tam będzie.
No. No to coś będzie, coś będzie.
Dobra, mam już szelkę na trzecim poziomie. Poko! I drugi nowy zadymiarz na moim koncie odblokowany. A ja liczyłem tutaj na jakąś legendę. Dobra, z naszej strony to wszystko i
Nara typy!
pa pa.
Pizda.